Siemanko, witam w kolejnym odcinku z przeglądu ekwipunków widzów. Zobaczymy, jak ich inwestycje zareagowały na C S A dwa, czy stracili, czy zyskali. Dzisiaj to wszystko będziemy sobie kminić. E, Zapraszam Was jeszcze na SkinsMonkey. Tutaj możecie kupić, wymienić swoje skiny, strona nie wlicza cen naklejek oraz floatów, więc można szukać jakichś ciekawych okazji, e, znajdywać fajne skiny, no i nie płacić za naklejki, mm, po prostu na nich. E, Z kodem RAFIKOS macie plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty, więc przy dużych kwotach to robi różnicę znaczącą. Z kodem RAFIKOS też do pięciu dolarów przy pierwszej wymianie. Zaczynamy od pierwszego ekwipunku. No dobra, dwa koła ziko. Zobaczmy, co tu się czai. Na początek jakieś skinki do pogrania. No way, dwa akacze, na dwie strony chyba jest grane. Yy, Na każdą, na każdą co innego. Mamy pretendenciki, Antwerpik, yy, kapsułki ogólnie, więc fajnie, choć teraz na spadkach, więc no, na początek lipa. Skrzynki, więc widz z profitem na skrzynkach. No i papiery z Antwerpu. Podoba mi się ten ekwipunek. Yy, Fajne są rzeczy wybrane moim zdaniem. No i mimo, że to aktualnie spadło, raczej mu ten ekwipunek spadł, yy, to po prostu myślę, że na przyszłość to, to ma fajne perspektywy, więc no, raczej bym się nie martwił. Lecimy dalej. Yy, Na początku tak, okej, tylko tu raczej skinki będą drogie. Mamy jakieś redline'y, czyli to są li-, liquid skinki, Kopenhagi, jakaś furia, skrzyneczki, okej. Widz ma w sumie trochę drogich, trochę tych tanich. Ej, czekajcie, zobaczmy, czy jak Horyzontu zareagowała. Wildfire na pewno z fajnymi pikami, Clash trochę gorzej. Okej, ale większość to skrzynki, więc powinny, powinien być fajny proficik. No i Paryż, nieszczęsny Paryż. No i tutaj myślę, że widz będzie musiał przytrzymać. Niestety, no strollowali nas z tym C S M dwójką. No i, i, i tą promocją, więc szkoda. No i papiery ogólnie Antwerp, Sztokholm, więc to przyjemnie, to mi się podoba. E, okej, zobaczmy ten horyzont. Ta, też elegancko z, z pikami. Więc tutaj gdzieniegdzie sobie widz zarobił, gdzieniegdzie stracił, e, na tej zasadzie. Nie najbardziej to te pewnie kapsułki z Paryża. Będzie, będzie musiało to trochę oddawać. No chodź, zobaczymy. Kolejny ekwipunek, fajne skineczki do pogrania. O, krawcik z Vitality, podobny w sumie na SkinsMonkey widziałem. <laughs> Tak swoją drogą. Dobra, skrzynki, więc fajny ma profit widz. Jakieś kapsułki, trochę Paryż, e, Paryż ten, papiery. Okej, tutaj ogólnie papiery. Nie wiem, czy to nawet nie jest z openingów, bo jakieś plasty są, to może być może to z openingów to nie będziemy patrzeć. Trochę skrzynek, niedużo. No i ogólnie Rio, tak zesplitowany strasznie. I tutaj też tak fifty fifty, bo trochę skrzynek, czyli góra, trochę kapsuł, no to aktualnie spadki. Natomiast to antwerpowe to tak jak mówiłem, myślę, że będzie spoko. Lecimy dalej, skinki oczywiście na początek, kapsułki Antwerp, załamania i ukąszenia, to fajnie już piknęło. Papiery, dobra, no i też te paryżowe. Więc to co z Paryżem myślę, że będzie ciężko, skrzynki to fajnie. Ostatni ekwipunek. Na początku mamy drogie skrzynki i w sumie jak one się zachowały? O kurczę, one na spadkach nawet. No najbardziej te skrzyneczki właśnie tanie. Te drogie niekoniecznie. E, tutaj jakieś piki, ale to w sumie no w sumie reakcji nie ma większej. To stoi nawet na spadkach teraz, więc na tych skrzyniach widz sobie w sumie stracił. E, dalej jakaś przepustka, no to też myślę, że będzie musiało to poczekać z oddaniem. E, Spektrum, one chyba fajnie, z profitem. Chromki na pewno, to możemy sobie na szybkości obczaić. Rewolweru, a jak już sprawdzamy, to czemu by nie. Imperialki w glitterze, Etern-, Eternale to fajnie, Antwerpik. Oj, ma też widz tańsze skrzynki, to mu na pewno oddało te pryzmaty. No te klacze nie, nieszczęsne, to jest z nimi lipka. One, one stoją. E, nawet na spadkach ostatnio były. Załamania, więc tu fajny profit na tego C S A dwa, bo dzisiaj pod tym względem patrzymy. Ukąszenia. Okej, czyli widz w sumie dużo ma w skrzynkach. No i te tańsze fajny profit, niestety na tych droższych troszkę minusik. Zobaczmy spektrum. Aha, no trzynaście, ale teraz na spadkach, ale coś tam wzrosło. Chromki, o chromki elegancko w górę. Dalej rewolwerek. Tro-, o, nie aż tak, okej. Wzrosnął, no złotóweczka. Ale to nie jest, nie jest nie wiadomo co. No i ten klaczyk, uuu, na spadkach nawet, choć trzy sześćdziesiąt siedem. No dobra, no tutaj lipka, no to już breakoucik, to, to ten. No i ogólnie Antwerp, Stockholm kapsułki, więc to przyjemnie, to, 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 to myślę, że w perspektywie dłuższej po prostu odda. Dzięki, że ekwipunki podsyłacie, możecie to dalej robić na ocenę E Q. Wyznaczam tutaj nowe miejsce i możecie podrzucać. Do następnego, cześć, pa pa.